Ej, siema, co ty tu robisz?
Domek.
Domek? Ej, nie bij mnie!
Ha, robię ci mosta.
Chciałem się tylko zapytać.
Robię ci na mosta.
No nie bij mnie! Umieram.
Czemu? No, umierasz przez najlepszego gracza na serwerze, przez top jeden.
Top jeden? To jest top jeden? To nie bij mnie.
Tak. Chłopie, jak ja, jak ja mam top jeden rankingu, top jeden killi.
Aha.
Jeszcze topie trąba, chłopie, dupę ci wystawiam. Wąchaj. Nie!
Nie, ja się teraz zabiję.
Pomocy! Pomocy!
No oj, oj, oj. Emeryturka. Co teraz?
Nie wiem! Zginę!
Giniesz? No i co by było? Oszukujesz tutaj graczy.
No przepraszam.